Rozmawiamy dzisiaj z panem Bardońskim dla Antyounupa, dla Telewizji Narodowej. Chcielibyśmy zapytać pana, co pan sądzi o napływającej ludności ukraińskiej do Polski.
Ja, ja może powiem, e, pierwsza rzecz e, w ogóle o uchodźcach, o, o Ukraińcach i tak dalej. E, Polska to jest nasz dom, nasza ojcowizna. I my tu jesteśmy gospodarzami. I czy to są chrześcijanie, czy muzułmanie, nie, nie może być jakimś, nie może się podszywać pod gospodarza ktoś, kto nie jest prawowitym spadkobiercą naszych przodków. Także to jest nasza własność, która jest, którą musimy bronić. A teraz co, co do konkretnie Ukraińców. Wśród Ukraińców jest duża grupa tak zwanych banderowców, czyli byłych es es-manów, ich, ich, ich kontynuatorów ich idei. Ich celem jest oczyszczenie, nie wiem, Ukrainy z Polski i oni za Ukrainę uważają chyba z pół Polski. Że są to nasi wrogowie, zagrażają nam.
Tak zwane zakurzonnie, czyli linia, do których dochodziły sotnie.
Tak.
Przemyśl, Chełm.
No, ja powiem, to, to, to Polska nie jest domem dla banderowców. Ukraińcy owszem, jako turyści mogą przyjeżdżać, jako pracownicy nie wiem, czy to się nam opłaca, bo rynek pracy jest dla Polaków w Polsce, tak jak rynek zbytu dla polskich przedsiębiorców, rynek pracy dla polskich pracowników, to jest nasz dom. My wszelkie pożytki powinniśmy czerpać jako gospodarze.
A jak pan się odniesie do plotek, że jest trzy miliony Ukraińców w Polsce?
No to jest przerażające. To coś, coś tu nie gra, coś jest podejrzane.
Czy uważa pan, że historia może się powtórzyć z lat międzywojennych, gdy Ukraińcy przyjeżdżali do Polski?
Ja powiem, co, coś się złego szykuje, to samo może nie, ale nie wiem, czy będzie to, może być gorzej, może być nie wiem jak, ale to mi się nie podoba.
A jaki stosunek ma pan do samej Ukrainy?
No, Ukraina to jest nasz taki, nasz bratni kraj, w którym ktoś szerzy złe idee.
A czy nie uważa pan, że Ukraina może być w przyszłości konkurentem geopolitycznym Polski w regionie?
Nie wiem, nie wiem. Ja myślę, że na, w, w dalszej przyszłości to jest nasz przyjaciel taki naturalny, bo biologicznie to jesteśmy tym samym narodem. Chodzi o to, że kiedyś Polacy przeszli na, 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 na ten obrządek łaciński w kościele katolickim, a, a te tereny ukraińskie nie przeszły. O, potem historia trochę nas poróżniła, ale to jest tak jakby jesteśmy dwoma połówkami jednego państwa, które się już trochę rozróżniły, tam inne siły ich tam indoktrynowały i ten banderyzm jest wrogi wobec Polaków, ale mam nadzieję, że to jest przejściowe.
Mhm. Dobrze. Dziękuję. Dziękuję.